Cześć kochani! Pewnie zastanawiacie się, czemu witam Was przy oknie. To, co jest za oknem, nas najbardziej interesuje, bo z tym związany jest dzisiejszy temat naszego odcinka. O czym mowa? O pewnej modzie, która szerzy się w internecie i w social mediach, czyli morsowanie. A skoro dzisiaj mamy taką piękną pogodę za oknem, zaraz Wam powiem, ile mamy stopni. 0 stopni we Wrocławiu, czyli idealna pogoda na morsowanie. Czy widzieliście kiedyś osobę na wózku, która morsuje? Bo ja widziałam tylko jednego chłopaka, który morsował i jeździł na wózku, ale potem nie napisał, jak się czuł, jakie to było przeżycie. Tak do końca to ja nie wiem, czy on to przeżył, dlatego muszę sprawdzić to sama. Ale pytanie brzmi nie do końca, czy osoba na wózku może morsować, tylko czy taki piecuch jak ja może morsować. Ja uwielbiam gorące prysznice, gorące herbatki, 40 stopni i termoforek, sweterek, a nie morsowanie. No ale czy widzieliście, jak ci ludzie, którzy wychodzą z tego morsowania, co oni są zadowoleni, jacy uśmiechnięci? Czerwoni, troszeczkę jak rodzynki, ale uśmiechnięci. Więc chyba warto. Bardzo chcę tego doświadczyć, dlatego idę się szykować, zanim opuści mnie odwaga. Jak wygląda typowy mors? Właśnie tak.
Są emocje?
Są emocje. Więcej warstw nie miałam niestety. Jakby było, to bym ubrała. Jak sobie pomyślę, że zaraz będę musiała ściągnąć ten szalik i czapkę. Nie za bardzo. Niekorzystnie. Jedziemy na morsowanie. Podekscytowani? Bardzo. Ja jakoś tracę rezon, powiem wam szczerze. Najbardziej boję się tego takiego szoku, jak się wchodzi do wody. Bo ja próbowałam tych zimnych kąpieli, jak radzono, jak się przygotować do morsowania. No i tam chodzi o to, żeby polewać 4 kończyny. I ja dałam radę tylko 3. Bo na czwartą było mi za zimno, także to nie rokuje dobrze temu przedsięwzięciu. No ale jak to moja kochana przyjaciółka powiedziała, nie chodzę, nie ucieknę. Bądź dzielna.
Ty jesteś dzielna.
Możesz mnie zanieść do domu od razu.
Zaniosę cię właśnie tam. No.
Dzień dobry. Cześć. Szukam Jarka, czy możecie wskazać mi kto to?
Jestem. Jestem. Moment.
Cześć Jarku.
Cześć.
Dziękuję bardzo, że chcieliście tutaj wszyscy dla mnie przyjechać. Zaraz będę płakać. Tak bardzo się cieszę, strasznie się stresuję. No i tak, właśnie wejściem.
Ale czym? Wejściem do wody? <laughs>
Tym momentem dotknięcia skóry o wodę po prostu.
A skąd pomysł na wejście?
To jest zimno, to jest moja największa taka bolączka, no nie? Zawsze ja jestem takim piecuchem totalnym, 40 stopni, wiesz, herbatka, termofor. No i wiesz, jak widzę, jak wszyscy wchodzą do tej wody i wychodzą tacy radośni, tacy wiesz. No i myślę, że warto spróbować, czy ja też mogę coś takiego poczuć, nie?
Nie, poczujesz na pewno. Wiesz, jak morsujemy.
Tak, albo grubo, albo wcale.
Tak. <laughs> Także nastaw się dzisiaj na to, że zamoczymy cię całą.
Nie. Włosy też?
Też.
Dobra.
Czy nie chcesz?
Wolę mnie, ale niech nas poniesie po prostu.
Niech nas to poniesie.
Czy jest coś, co trzeba pamiętać, zanim się zacznie morsować?
Czy coś? Najważniejsze to przyjść ciepło ubranym, tak jak jesteś, rozebrać się i wejść do wody. To tak naprawdę nie jest tak skomplikowany proces, jak go opisują.
Brzmi bardzo lekko, ale...
Niepotrzebne są czapki, rękawiczki i tak dalej. I od razu będziesz miała ten 100% kontakt z zimną wodą. To ci zagwarantujemy.
No dobrze.
Jakieś pytania jeszcze?
Boję się, że im dłużej będę zwlekać, tym szybciej będę uciekać.
To działamy.
To idę się rozebrać.
I co? Jak emocje?
Zaraz umrę.
To jest motywacja.
Jest cudownie, wspaniale.
Co, zaczniemy? Żebyśmy się byli stabilni. Dobra.
Pięknie!
Niżej, niżej, sprawdzamy.
Niżej. Jak na pierwszy raz to grubo.
Nosem, nosem oddychamy.
Właśnie. Pomachaj do kamery.
Parę słów.
Drona.
Zwyczaj. 4. Chyba że chwila przerwy jeszcze raz.
Idealnie.
Pytanie, ci kobieto? Tak. No już nic gorszego nie będzie. Uważaj. Wygrałaś! Brawo! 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 Jak na pierwszy raz. Szacun. To co, jeszcze mamy jakieś życzenie?
Resecik.
Wychodzimy.
Resecik.
Tak?
Jeszcze resecik.
Jeszcze zrobimy resecik, tak? Chcemy?
Co tutaj są?
Nikt tak nie robi.
Nikt tak nie robi.
Nie, nie złap drugą ręką. Nie.
O kobieto. Wszystkie internety w koło. Mega, powiem ci mega. Grubo, nie? <laughs> Tak jak chciałaś, albo grubo, albo wcale. Mega.
No i jak jej poszło?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, jak na pierwszy raz zaliczyła wszystko, co powinna zaliczyć. Także bardzo fajnie.
A były jakieś obawy?
Obawy? Nie, z naszej strony na pewno nie. Nie wiem jak ze strony Judyty, ale wydaje mi się, że była zadowolona.
Więc Bogiem prawdą myślałam, że będzie mi zimniej, ale nie jest mi tak zimno, jak mi się wydawało, że będzie.
Jak się czujesz?
Ale polecam każdemu.
Jak się czujesz?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze się czuję.
Naprawdę?
Naprawdę. Najgorszy moment to był ten plus, bo nie widziałam na oczy nic, nie? Ale nie, że nie było ekscytująco, bo było ekscytująco, tylko że tak przez chwilę nie wiedziałam, co się dzieje. I woda parzy. Naprawdę woda parzy.
A te wiadro na głowę?
Fajne. Fajne. To było takie, już mi nie zależało. Także postanowiłam, że już jak tyle zrobiłam, to już najtrudniejszym etapem było dotknięcie skóry. Jak pierwszy palec w stopie się zanurzył. To było okropne. To było najtrudniejsze i najtrudniejszy moment, jak przyjechaliśmy tutaj i no zobaczyłam tą wodę z tym lodem. No to tak masakra. Myślę, że jeszcze raz pójdę. Ale jestem z siebie dumna. Naprawdę. Bo zimno to jest mój największy lęk. Taki największy. A już chyba bardziej się nie da chyba.
Marcin, ja
To dla ciebie. Nasze barwy.